No, także podsumowując, motocykl zdecydowanie polecam każdemu. Każdemu, kto lubi szybko jeździć. Boże, jaki on jest fajny. No, każdemu, kto lubi szybko jeździć, kto lubi jeździć po winklach, bo to też jest ważne, że on sobie po prostu świetnie radzi w zakrętach. Naprawdę, on sobie radzi tak dobrze w zakrętach, że to głowa mała. Te wszystkie elektroniczne rzeczy, no to ja raczej takim fanem ich nie jestem, nigdy nie byłem i nigdy nie będę, więc raczej tu moją opinię możecie traktować mocno subiektywnie. Ja bym to wszystko wywalił i zostawił goły motocykl. No ale trzeba przyznać, że to działa. Koła nie odrywa mi od ziemi, chociaż staram się, żeby tak było. Więc trzeba przyznać, że to działa. Hamulce, żyleta. To nieprawda, to co w internecie jest, że one nic nie robią, nic nie robią i nagle łapią. No nie, no kurde, łapią fajnie, to jest po prostu, nie wiem, może zepsuty motocykl miałeś, ale te naprawdę żyleta, do tego motocykl naprawdę bardzo lekko się prowadzi. Naprawdę mega lekko. Do tego ma całe LEDy. Wszędzie, wszędzie gdzie tylko chcecie, to są LEDy. Jednym się to podoba, innym się to nie podoba, także to jakby już wam zostawię, ale ma wszędzie LEDy. No ten wyświetlacz, spoko. Nie mam nic do niego jakby. Działa, wszystko jest ok. No i co jeszcze? Wydech koniecznie do zmiany na akcesoryjny bez katalizatora, bo to jest masakra, jak on słabo gada. A on ma taki potencjał, on naprawdę ma taki potencjał, ten motocykl, na dźwięk fajny. No, że naprawdę go aż szkoda, jak świszczy jak odkurzacz. Także Także motocykl działa. Motocykl działa jak powinien, czyli daje dużo radości. A to jest przecież najważniejsze. No, ale tak jak mówiłem wcześniej, jeszcze bym się MT-9 przejechał, bo też mnie zawsze kusiła. Tylko ja względem motocykla mam trochę inne potrzeby niż MT-9 daje. MT-9 jest po prostu wariatem totalnym, ale w zakrętach mimo wszystko Zetka lepsza, no. To nie ma tutaj co dużo gadać, Zetka lepiej sobie radzi, lepiej sobie daje radę. No i jeszcze co do rzeczy, które ten motocykl ma fajne. O Boże, coś miałem mówić, ale mi wyleciało z głowy. A, już wiem, przypomniało mi się. Jest mega elastyczny, patrzcie. Jadę sobie tak średnio 60 na godzinę. Wrzucam szóstkę i on spoko. <laughs> Nie ma z tym w ogóle problemu. Chcę przyspieszyć? Zero pytań. Tak naprawdę ten motocykl jest tak elastyczny, że to jest aż niesamowite, bo patrzcie, jadę trójka 30 na godzinę. Będę chciał ich wyprzedzić, nie? Zaraz. Tylko najpierw sobie ten kombajn on minie, a teraz jajek, patrzcie. To jak ten motocykl jeździ i ciągnie od samego dołu, to jest rewelacja. Naprawdę, to jest po prostu taka rewelacja. Ten motocykl się nadaje do po prostu takiej turystyki. Gdyby nie cała reszta, to ten silnik i ta skrzynia biegów, ona się nadaje do takiej turystyki, że jedziecie sobie obładowani z kuframi, z pasażerką z tyłu, a on i tak, jedziecie sobie na szóstce, on nie ma z tym problemu. Jakby ten motocykl umiał mówić, to w momencie, kiedy jedziecie, tak jak mówię, obładowani całkowicie i dodajecie gazu, to tak, pfu, co to dla mnie, przyspieszam sobie. <laughs> ABS też tu działa. No ten ABS jest taki, no, skuteczny, o. Bez szału, ale no nie wywalimy się. Może tak. Także spoko, no ABS.
ABS daje radę. No i co jeszcze? Pozycja bardzo wygodna, gdyby nie to, że nie wiem, czy w tym motocyklu jest siedzonko akcesoryjne, czy nie, będę musiał o to zapytać. Ale tu jest naprawdę spoko. Pozycja nie męczy, jest wygodnie, no i pod dupą miękko. U mnie jest strasznie twarde siedzonko. Przez to no motocykl jest mniej komfortowy, dlatego nie wiem, czy oni tutaj coś zmienili, czy jest po prostu akcesoryjne założone. Także będę się musiał o to dowiedzieć, ale tu jest naprawdę spoko. Tym motocyklem śmiało można sobie traskę strzelić bez żadnego zmęczenia, bez problemu. No plus jeszcze to, że on ma te różne mapy. No i ma tę kontrolę trakcji, więc jak będziecie sobie jechać gdzieś w deszczu daleko, zmęczeni już, bo to jest właśnie ważny aspekt jazdy turystycznej. Często dojeżdżając jesteście już naprawdę zmęczeni. Jeżeli nie macie żadnych asyst, no to może być no nieciekawie. Tak jak na przykład w moim motocyklu, no tam wystarczy, że se tak majtnę ręką, już mi dupa tak ucieka, że ciężko to ogarnąć. Natomiast tutaj to jest naprawdę bardzo fajne, że nawet na tym trybie sportowym on jedzie jak po sznurku. Tu się nie ma co oszukiwać, on jedzie po prostu mega płynnie, mega dobrze, bez zero jakichkolwiek problemów, szarpnięć, czegokolwiek. Dlatego do turystyki nawet ten motocykl mógłby się nadawać, no gdyby, no tak jak mówię, nie cała reszta, to jest naprawdę i elastyczny, i dobrze się na nim jeździ, i dobrze się siedzi, tylko trochę tak za bardzo do przodu, dlatego turysty z niego nie będzie, ale motocykl do zabawy naprawdę fajny. Szkoda, że tej kontroli trakcji się nie da wyłączyć, naprawdę. Ja bym chciał. <laughs> W ogóle tam w salonie to mi mówią, żeby sobie zaczynać od tej mapy deszczowej, ona wtedy ma najmniej mocy i największą kontrolę trakcji. No i spoko, nie? Ja sobie myślę, no dobra, może faktycznie, no może faktycznie tak se zacznę, bo w sumie motocykla nie znam. No i nie wiem, jak on się zachowuje, a każdy motocykl tak naprawdę to jest inny świat. Więc no dobra, se zacznę tam od tej deszczowej. No powiem wam, <laughs> jednak sportowa to jest dla mnie.
Jednak sportowa jest dla mnie. Zdecydowanie. W ogóle jeszcze mam trochę czasu. Trochę sobie już pojeździłem, a jeszcze dalej mam czas. Także fajnie. <laughs> Widzicie, to jest to, o czym ja mówiłem. Jedziecie sobie wolniutko, naprawdę wolniutko. Wbijacie sobie bieg. On sobie teraz pracuje przy, no, 3000, to już nie jest tak nisko, ale patrzcie. Wbijacie sobie nawet piąteczkę. Teraz macie 2 z hakiem, 2,5 tysiąca obrotów. I on sobie sunie. Gładziutko. Zero pytań. Naprawdę, patrzcie. Ja sobie jadę. Tylko on na prawo ściąga, nie wiem czemu, przez ten wydech czy co. Ale gdyby nie to, to naprawdę to jest tak fajny motocykl. On jest po prostu pode mnie. Jak będę im oddawał ten motocykl, to się muszę ich zapytać, czy mogę sobie go zatrzymać. Tylko zazwyczaj się zatrzymuje motocykle z salonu za pieniążki, a ja się zapytam, czy mogę po prostu za to, jaki ten motocykl jest fajny, jak dobrze mi się na nim jeździ. Ciekawe, co powiedzą. Myślę, że powiedzą nie. Ja bym tak powiedział, jakbym miał taki fajny motocykl, to bym go w życiu nie oddał. Pewnie dlatego oni go nie chcą oddawać za darmo. Co innego na przykład taki Fiat Tipo. Takiego Fiata Tipo to przychodzisz do salonu, oni ci jeszcze dopłacają, żeby wziąć, bo to jest taki nudny samochód. Ale taką Zetę? W życiu. Ja bym jej nie oddał. W ogóle o czym ja gadam? Nie wiem, naprawdę. Ze mną już jest źle. Ze mną już jest naprawdę źle. <laughs> Ale on fajnie ciągnie. Nie no, motocykl jest naprawdę rewelacyjny. Tylko znowu sobie piętę dotknąłem o wydech. <laughs> Tak, właśnie, to też jest do zmiany. <laughs> Jak lubicie trzymać nogi tak jak ja, czyli tak bardziej wysunięte do tyłu, <laughs> to wydech wam będzie przeszkadzał. To nie ma co do tego pytań. W ogóle tu by było fajnie sobie te zakręty przejechać jakoś tak Bez innych aut. Trzeba się będzie nawrócić i zobaczyć. Może się uda jakiś taki moment, gdzie nikogo nie będzie. No, bo te winkle są fajne. One są naprawdę fajne. Ja już przyzwyczajony po moim motocyklu, że na takiej drodze to muszę stopniowo odkręcać, nie? No i tak stopniowo sobie odkręcam i tak sobie myślę, kurde, po co ja to robię, jak tu jest kontrola trakcji? Dobrze. Tu sobie pojedziemy. I teraz, tak jak mówiłem, trzeba sobie wyczaić taki moment, żeby nic nie jechało. Może być ciężko. Może być ciężko.
Albo jeszcze nie. O, tu jaka fajna droga. Tak do góry się wspiąłem. No bez kitu fajnie tu jest. Tak pionowo w górę się jedzie. O. Widzicie, jak go ściąga w prawo? Patrzcie. Od razu mi... O, widzicie? Cały czas tak jakby go na tą stronę ściągało. Dziwne. No ale nie ten. Nie mój motocykl, to się nie muszę tym martwić. Dobra. I taki sam myk jak wtedy. Poczekamy. Poczekamy. Dobra, już musimy jechać.
Dobra, wracam już powoli, bo nie chcę, żeby jeszcze mój motocykl wezmą. Jak nie wrócę szybko, to wezmą i jeszcze sprzedadzą. Nie no, śmieję się. Tak by nie zrobili. Chyba. No, ale ten. Ale już sobie powoli będę wracał. No, jeszcze opony muszę wrócić, zmienić. Nie, naprawdę, motorek świetny. Kurde. Aż mi przykro, że muszę go oddawać. Zamiast tej mojej KWR6 ja bym go chętnie zamienił. Elegancko. No i witam się z wami ponownie z pokładu ER6. Niestety nie chcieli się zamienić za Zetkę, nie wiem czemu. No, ale wrażenia powiem wam mega, naprawdę. Niesamowity jest ten motocykl. Z900 to jest jednak sprzęcik fajny. Ten też. Ten też nie można o nim złego słowa powiedzieć, tylko no po prostu inny. Inny rodzaj motocykla. Tamten to jest bardziej taki już szlifiera typowo, że po prostu odkręcasz i cię nie ma. A tu jest też tak, że sobie możesz się spokojnie potoczyć, popyrkać sobie tak gdzieś wokół komina na chillku. No, nie musisz być aż tak skupiony, jak nim jedziesz w porównaniu do Zety. Chociaż teraz jak już ma te wszystkie wspomagacze, to obojętnie tak naprawdę, czy jesteś skupiony, czy nie, to sprzęt i tak sobie tam poradzi. Także jeden i drugi sprzęt fajny, ale zupełnie inny. I dlatego też mam i Z900 i ER6N, bo to są dwa różne sprzęty tak naprawdę. Chciałem sobie jeszcze ściga kupić, ale to już w przyszłym sezonie. Motocykli nigdy za dużo. Zawsze się znajdzie taki, którego się akurat nie ma, a się powinno mieć. Właśnie myślałem nad kawą ZX-10R, tylko O, samobójca. O tak, tak to już bym nie zrobił. <laughs> Na tyle by mnie nie było, zwłaszcza że tam wyjeżdżają z boku, z drogi. No, także chciałem sobie ZX-10R kupić, to starsze, bo one teraz w dość dobrej kasie są, a to jest sprzęt jeszcze zupełnie inny, więc sobie chciałem coś takiego sprawić. Albo GSX-R K5. Zwłaszcza że widziałem film niedawno, jak właśnie K5 objechali V4 Ducati. To też właśnie było spektakularne. No, także właśnie albo ZX-10R, albo GSX-R K5 litrowe oczywiście. No, bo to są takie fajne już sprzęty typowo do szybkiej jazdy. No. No i coś takiego by się przydało, byłoby fajną opcją. Także zobaczymy, zobaczymy. A na razie powiem wam, że wrażenia z Zetki są mega dobre. Nie wyjedź mi, gościu, tą Yariską. Dziękuję. Mega dobre. W ogóle poprawili siedzonko. Poprawili siedzonko i to jest w standardzie już takie mięciutkie. Ono jest naprawdę mega wygodne, a w porównaniu do mojego to jest jakaś masakra, jaka to jest różnica, bo naprawdę siedzi się jak na desce u mnie. A tam jest tak fajnie, mięciutko, przez co siedzi się wyżej. Ja na tamtym motocyklu miałem problem, żeby dwiema nogami stanąć jednocześnie na ziemi, nie na palcach, więc siedzi się naprawdę wyżej, ale za to jest tak mięciutko, że naprawdę głowa mała. A ty co, nie jedziesz? Strzałkę masz, chłopie. Strzałkę masz. Dramat. No więc, no powiem wam, wrażenia z Zetki mega. Tylko tak jak mówię, ja bym tą całą elektronikę out i po prostu sobie zostawił czysty motocykl bez żadnych asyst. No ale no tego już tak naprawdę no, wymaga rynek, żeby to było wszystko, no żeby to miało tą kontrolę wszystkiego, kontrolę niemalże oddechu kierowcy. No ale przeżyjemy.
No i ten wydech bym zmienił, bo powiem wam, ten motocykl na seryjnym w ogóle nie brzmi. W ogóle. To jest jak odkurzacz. A naprawdę ten silnik ma taki potencjał na fajny dźwięk, że to głowa mała.
No.
Dobra, także ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, heja!